Robimy przegląd nowego motywu i nowego pakietu. No. Więc pakiet wygląda bardzo ładnie. Ten jednorożec mi się mega podoba. Chciałabym mieć takiego. On się robi z tym Pegazo jednorożcem później. Taki bardzo słodki jest. Zmieniłabym, no więc bardzo cute. Te włosy też są nawet spoko. Mi się podobają, tylko mogłyby być zmieniane trochę. No, na razie to są takie 4 na 10. Ciekawe, jak leżą na Movistar, bo to też dużo zmienia. Kolory osobiście bym zmieniła. To nie wiem, nawet skrzydła to są, czy co. Chyba to są skrzydła, takie 2 na 10, mi się to nie podoba. Te buty po zmienionych kolorkach naprawdę mogą być bardzo ładne. Tak samo ta sukienka, bo teraz tak jest taka 2 na 10, ale po zmienionych kolorach naprawdę mogą być ładniejsze. I ogólnie temu pakietowi to daje takie 6 na 10, ale głównie to przez tego jednorożca. Więc przejdźmy już do motywu. Więc moda dziewczęca. Ja już widziałam to wcześniej. Ogólnie to ten motyw to nie wiem, jak go nawet ocenić. Bo są tu jakieś takie czarne rzeczy. Są tu pastelowe rzeczy, jak te włoski albo ten płaszcz. Niektóre są naprawdę bardzo ładne. I niektóre są... To jest dziwne, nietypowe. Nie wiem nawet, jak ocenić, bo dla mnie to jest pomieszanie kilka motywów w jedno. Po prostu takie miszmasz. Bo są tu jakieś elementy takie czarne, są jakieś elementy różowe, są elementy pastelowe, tak jak tutaj widzicie te rzeczy. I są też elementy rainbow, które mi się naprawdę bardzo podobają. Mi się podoba, to na pewno zrobię looka z tych rzeczy. Temu motyw, nie wiem nawet, jak ocenić ten motyw, bo po prostu wszystkie jest takie, to są jakieś różowe elementy, tu są w ogóle jakieś zielone, to są tęczowe. Kurczę, nawet nie wiem, taki, no na pewno, nie, no, W większości motywach to jest właśnie taki jakiś kolor, taki kolor przewodni, tak jak w tym Frogs był zielony, w tym Be Mine jest biały, kremowy, a w tym to właśnie nie wiem. No i oceniam ten motyw na takie 3 na 10, bo niektóre rzeczy są naprawdę śliczne, takie jak ta koszulka, czy te serduszka, albo te włosy, które mam na sobie, albo na przykład te spodenki są mega ładne. A niektóre rzeczy są jakieś takie, nie wiem. Przejdźmy może do animacji, bo też widziałam, że są nowe animacje i to mi się bardzo podoba. Dobra, więc ojeju, ale cute. Mogę sobie na tęczy siedzieć. Wow, zawsze marzyłam, żeby siedzieć na tęczy. Mogę rzucać sercem, mogę być takim czymś, tym takim. Mogę siedzieć na chmurce, kurczę, kupiłabym sobie siedzenie na chmurce, do mnie nie stać. Będę zbierać teraz na to, żeby siedzieć na chmurce. To jest mega ładne, to jest też takie spoko, zjeżdżalnia tęczowa. Tylko nie wiem, czemu pod koniec jest jakieś takie podnoszenie rąk. Mogę wysyłać serduszka, super. Jeść watę cukrową, nawet nie otwierając buzi. Wow! A to chyba jest z poprzedniego motywu. Więc animacje są mega ładne dla mnie. To jest, no. Rzeczy może są jakieś... Sprawdźmy, czy są nowe rzeczy. Oczywiście, że są. Co? Ojeju, to jest ładne, mega. To jest takie... Nie wiem, jak to ocenić nawet. To mi się osobiście nie podoba. To jest bardzo fajne. Ta tęcza też jest mega ładna. Ten unicorn też jest spoczko. I flamingo love, super. Jeszcze skończyłem z tym materiałem, to jest taka, jeszcze jest wata cukrowa i oczywiście chmureczka w kształcie serduszka. Jeszcze biorę sobie magazyn Fame. No, ta nowa no nie wiem, czy to się aktualizacja, no ale wiecie, o co <laughs> chodzi. Właśnie ten nowy pakiet, ten jakby na modzie dziewczęcej rzeczy i animacje. Na razie mają takie nie wiem, 5 na 10 może, bo bardzo podniosły animacje, bo mi się mega podobają. Jeszcze chciałam sprawdzić modę chłopięcą. <laughs> Nie wiem po co, ale chciałam sprawdzić, bo czasami oni mają Aha, weszłam chyba na modę dziewczęcą, czy chłopaki mają... Dobra. Jednak jestem na modzie... Oni są na modzie chłopięcej. Halo?
Czy jestem na modzie chłopięcej? Tak, chyba jestem na modzie chłopięcej. Ale co? Oni mają taką fajną czapeczkę neonową. Mają sweterek tęczowy, boyfriend, material. Nie no. <clears throat> Trochę nie wierzę, że to jest moda chłopięca. Nie to, że coś, że spódnica, bardziej mi chodzi o te włosy, ale tak, jesteśmy na modzie chłopięcej, bo tu więcej rzeczy też ma takie rzeczy. Bardzo ciekawe. I to tyle ogólnie z tego przeglądu.